Hej, hej, witam wszystkich serdecznie w filmie dość spontanicznym, <laughs> bo spontanicznie wpadłam, zachciało mi się po prostu zrobić tego typu film. Tutaj Wam przedstawię zapachy, które są nowościami w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Niektóre z nich są już obecne na rynku, niektóre dopiero będą. Być może nawet jak już ten film będzie hulał, to one już się gdzieś tam pojawią, więc w komentarzach bardzo proszę napiszcie, czy już gdzieś są dostępne, czy nie. To będzie też pomocne dla innych w razie, gdyby byli zainteresowani. Kropka. <laughs> Chciałam się jeszcze rozwijać, ale boję się tych moich dygresji. Dobra. Yy, powiem Wam szczerze, że muszę, muszę, bo się uduszę, zacząć od Miss Dior Rose, Rose Essence. To jest chyba nowość, która najbardziej mną wstrząsła. I ona już jest dostępna. Ba! Nawet e, miałam ją w koszyku. Ona chyba była, albo jeszcze jest na Parfum Dreams, albo na innej stronie. Ja postaram się, jeżeli są te zapachy dostępne, umieścić linki w podpisie. No jeżeli ich nie ma jeszcze, no to nie mam jakiego linku umieścić, ale tutaj w tym przypadku będę mogła. I słuchajcie, wiecie ile ten zapach kosztuje? Chyba osiem stów gdzieś, nie? Ale nie, wyrzuciłam go z koszyka, bo mam bardzo dużo po prostu wydatków. Yy, absolutnie w tej chwili no nie chcę, nie chcę wydawać takich pieniędzy na rzeczy, które no, są moim kaprysem, tak? W jakiś tam sposób. Poza tym, jak wiecie, mam parę zapachów już w swojej kolekcji i może niekoniecznie, no nie wiem, powinnam trochę zwolnić tempo, no taka jest prawda, ale kusi mnie strasznie. Gdybym teraz wygrała, albo gdyby YouTube mnie nagle docenił i przelał jakąś wielką kasę na moje konto, to bym to rozważyła, bo y, czuję, że to musi być, musi być po prostu w mojej kolekcji. I ja sobie jeszcze zobaczę na Fragrantice y, tą Miss Dior Rose Essence, y, czy są jakieś, y, jakieś opisy już tego zapachu, czy nie. Zaraz zobaczymy. Miss Dior Rose Essence. Główne akordy: różany, drzewny, aromatyczny, świeży, korzenny. To szyprowo-kwiatowe perfumy dla kobiet. Ok. Czy są jakieś już może pierwsze recenzje? No nie, nie ma. Wśród nut jest geranium, nuty zielone, róża z Grasse, drzewo gwajakowe, piżmo, wetyweria, paczula. Może być bardzo dobrze. Tak z opisu patrząc, to taka świeżość powinna być w tym zapachu, ale też kwiatowość w postaci róży, którą ja kocham, więc myślę, że koniecznie będę musiała No, nie powiem, żeby kupić, ale za jakiś czas może postaram się jakoś jednak, bo nie wyobrażam sobie, żeby ominąć po prostu tę nowość. To jest jedna z tych, które naprawdę mnie zainteresowały. Kolejna nowość, do której już nie pałam aż tak wielkim uczuciem, tak wielką namiętnością, ale interesujące jest to. Jest to J'adore Parfum d'Eau. I to ma być zapach bez alkoholu, słuchajcie, na bazie wody i ma wyjść we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli niebawem. Wśród nut jest magnolia, jaśmin, róża, neroli, woda, wiciokrzew. Boję się trochę, powiem szczerze, tej mm, kompozycji bez alkoholu, bo jednak alkohol to jest coś, co obok oczywiście innych ingrediencji yy, utrzymuje ten zapach, pozwala mu też pewien, yy, no, lepiej projektować, tak? Nie wiem, czy woda ma mm, takie możliwości, żeby, żeby unieść kompozycję, tak? Wiecie, wiecie o co mi chodzi. No ale ciekawe, spróbuję, bo J'adore podstawowy lubię, ale nigdy nie znalazł się z jakiegoś powodu w mojej kolekcji. Temu się przyjdę z przyjrzę z ciekawością, aczkolwiek hmm, może tylko po prostu będę, będę testować. Obawiam się też o trwałość. Jeżeli to jest na bazie wody, no to nie wiem. No ale co Wy o tym myślicie? Napiszcie. Następna wersja już mnie naprawdę, yy, następna propozycja <laughs> już mnie naprawdę tutaj podnieciła. I zaraz Wam powiem, co mam na myśli. To jest flakon złoty. Yy, no tak, ze złotym brokatem. Ja jestem sroką. Bling bling to jest to, co mnie kusi. Yy, I za granicą Good Girl Midnight już jest w sprzedaży. To jest pewne. W ogóle ma to być bardziej orientalna wersja podstawowej Good Girl, która już dla mnie jest dość orientalna, szczerze mówiąc. I w, w nutach jest migdał. Ja uwielbiam nutę migdału właśnie w kompozycjach. Różowy pieprz, tuberoza, kwiat pomarańczy, paczula, wanilia, tonka. Tonkę też bardzo lubię, zresztą znamy ją z podstawowej wersji. Wanilia jak najbardziej w porządku. Obawiam się tylko tych białych kwiatów, bo czasami one mogą za bardzo przyduszać. Może nie będą się wybijały na plan pierwszy. Wyobrażam sobie ten zapach jak taki bogaty, głęboki i słodki, zmysłowy. Powiem, że jestem żywo zainteresowana i będę rozważać, czy, czy go zakupić. Oczywiście recenzji jeszcze żadnych nie mamy. Natomiast są oceny. Trwałość podobno bardzo Bardzo słaba trwałość? Jestem w szoku. Taki zapach powinien mieć zabójczą, ale na fragrantice widzę, że bardzo, bardzo słaba, a projekcja łagodna. Serio? Okej, muszę to zobaczyć sama. Kolejny zapach to... Flakonik mi się nie podoba, powiem szczerze. Viktor and Rolf Good Fortune. Zaraz, zresztą Wam wyjeżdża tutaj gdzieś, tu, tu, te obrazki, ja tam Wam wstawiłam zdjęcia. Chyba że zapomniałam, za co bardzo przepraszam, ale wątpię, żebym zapomniała. Ja tego pilnuję raczej. Good Fortune. Zobaczymy, co tu jest napisane na ten temat. No jest, Viktor and Rolf. Podobno te butelki mają być do ponownego napełnienia, no więc fajnie. W nutach jest kwiat bawełny, gentiana, jaśmin, wanilia burbońska. Od czerwca jest dostępny już w sprzedaży za granicą. Hmm, to jeszcze koper włoski jest. Hmm. No wzdęcia będzie dobry zapach. Nie wiem, szczerze mówiąc, co mam o tym myśleć. Kwiat bawełny mnie kusi, wanilia też. No, może będzie to coś dobrego, ale żadna z tych nut aż tak do mnie nie woła, ten flakon mnie wkurza. I to mi trochę przeszkadza w odbiorze. A są już yy, nuty. Było, było. Zły zapach? No nie. Moim zdaniem jest przyjemny, tyle że faktycznie zupełnie niczym się nie wyróżnia. Tego się obawiałam. Jaśmin z wanilią. Hmm. Sukcesu nie będzie według kogoś też. Nie jest to zapach bardzo skomplikowany. Pisze tutaj kolejna recenzentka. Wyczuwa się najbardziej jaśmin, ale również fenkul, na końcu wanilię, ale niestety taka tania spożywcza. Nie jestem fanką wanilii, ale, ale jaśmin mnie nie powalił na kolana. Zapach jest bardzo trwały, co w dzisiejszych czasach należy do rzadkości. Trochę przypomina te, które powstały w latach dziewięćdziesiątych. Nie, nie polecam kupowania w ciemno, można się rozczarować. Otwarcie duszące. W tle pojawiało się coś smrodliwego, coś, co nie było na miejscu. Coraz lepiej, nie? Nie no, żywa reklama po prostu. Um, dobra. Mocny, waniliowy, kwiatowy, ale jednocześnie bardzo przytulny. Myślę, że o wiele lepiej będzie odbierany w mniej ciepły dzień. Podejrzewam, że może się nie podobać, może przyduszać. No nie wiem, nie wiem. Dobra, przechodzimy dalej. Ma też być nowa wersja, może już została, nie, chyba dopiero jest w planach, nowa wersja L'interdit wody toaletowej. Nie wiem, czy to jest konieczne, szczerze mówiąc, i ja wątpię, czy będę kupować. Marka po prostu stwierdziła, że trzeba projekt doszlifować, no i wypuścili właśnie, wypuszczą wersję dwa tysiące dwudziestego drugiego. W nutach ma być pomarańcza, bergamotka, jaśmin, tuberoza, kwiat pomarańczy, wetyweria, paczula, piżmo, drzewo sandałowe, kwiat róży.
Ja pod-, ja podejrzewam, że to będzie tak podobny zapach do poprzedniej wersji, że nie ma to sensu, żeby się nad nim dłużej rozwodzić. Od czerwca podobno gdzieś tam na rynku, ja w Polsce nie widziałam, jest NinaFleur. To mnie interesuje, ja Niny bardzo lubię, to są takie przyjemne, owocowe zapachy. Ta, jako że w nazwie ma fleur, pewnie może będzie bardziej kwiatowa. Zobaczmy na nuty. Jest zielone jabłko, jest cytryna, jest neroli, kwiat aschar, cedr, białe piżmo. No jak jest białe piżmo, to już jest dobrze dla mnie. Zielone jabłko wskazuje na jakąś tam świeżość tego zapachu. Cytryna zresztą też. Ten kwiat azar, ja, ja szczerze mówiąc nie wiem, nie znam, nie wiem jak pachnie. Intryguje mnie. Jeżeli gdzieś będę mogła wypróbować, to wypróbuję, ale bez nadmiernego, nadmiernej ekscytacji. Tom Ford y, również y, zdecydował się na wypuszczenie bardziej żywiołowego i pikantnego, pogłębionego i bardziej pewnie seksownego y, w nomenklaturze marketingowej zapachu, jakim jest to Tom Ford Noir, ale tym razem Extreme, Extreme, Extreme Parfum. To jest właśnie kontynuacja Noir Extreme z dwa tysiące piętnastego roku. Ma być więcej kardamonu, więcej przypraw w tym zapachu, imbiru, tonki, drzewa gwaja, gwaja, gwajakowego. Wybaczcie, jestem zmęczona jeszcze po remoncie. Zapach ma być bardziej pikantny właśnie i żywiołowy, taki pogłębiony, jeszcze bardziej wow. No, zobaczymy, zobaczymy. Ok, Narciso Cristal muszę wspomnieć, bo też mnie kusi i on już jest jak najbardziej dostępny, nawet w Sephora widziałam, więc znajdziemy w nim frezję, kwiat pomarańczy, bergamotkę, piżmo, białe kwiaty, róże, jaśmin, kaszmeran, cedr, bursztyn i benzoes. Bardzo mnie kusi ten Narciso Cristal, jeszcze nie miałam okazji go wypróbować, muszę właśnie się przejść do którejś perfumerii stacjonarnie, bo jedno, jest to jedna z nowości, które dla mnie y, są gorące po prostu. Kolejna to MonGuerlain L'Essence. Też nie wiem, czy już jest, czy jeszcze nie. Zaraz zobaczymy zresztą na naszej fragrantice. Oczywiście, jeżeli Wy wiecie o jakichś nowościach, których ja tutaj nie wymieniłam, to podzielcie się proszę w komentarzach. Ja poczytam, inni poczytają i będzie to wartość do-, dodana do naszego filmu.
Co my tu mamy?
Ale mam marne, marne punkty, trzy przecinek siedem.
Les.
Serio? Kurczę, a recenzje jakieś są? Bo mnie troszkę też zainteresowało. Zainteresowała ta pozycja perfumowa. Recenzji nie ma. W każdym razie znajdziemy w nim lawendę, jak to w MonGuerlain, bergamotkę, plumerię, jaśmin, wanilię, drzewo sandałowe.
Pewnie będzie może trwalszy, może hmm, słodszy ta wanilia, ale wanilia też była w poprzednich. Nie wiem, co myśleć, szczerze mówiąc, ale też wypróbuję. Nasza Britney, znaczy nie nasza, <laughs> ale ogólnoświatowa tak naprawdę, Britney Spears wypuszcz, wypuszcza zapach Fantasy z, z nazwą Naked Fantasy, w którym ma być wanilia i brzoskwinia. Dla mnie to brzmi jak przepis na budyń waniliowo-brzoskwiniowy. Pewnie będzie słodko, będzie kremowo. Aczkolwiek myślę, że może być to fajny zapach dla młodszej publiczności. No niekoniecznie już taki jak dla mnie, chociaż z ciekawością, jeżeli będzie okazja, go przetestuję. Chyba w sumie powiedziałam o ilu? O dziesięciu zapachach? O dziesięciu, tak. Jeżeli, jeszcze raz mówię, jeżeli macie coś Wy na oku, o, wiecie o czymś, czy co ja tutaj, czego ja nie uwzględniłam, pewnie tak jest, to napiszcie w komentarzu, bardzo serdecznie za to dziękuję i dziękuję również za uwagę w tym filmie. Pozdrawiam, pa!